Szanowni Państwo, Panie Ministrze, drogi przyjacielu, to jest niesamowity moment, kiedy nasze relacje stają się coraz silniejsze i relacje polsko-kanadyjskie nigdy nie były tak dobre jak teraz. Szczególnie wymiana w obszarze bezpieczeństwa, współpraca naszych sił zbrojnych, obecność armii kanadyjskiej na terytorium Rzeczpospolitej, żołnierzy kanadyjskich, którzy wspierają Ukrainę, którzy dbają o bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO, którzy trenują, ćwiczą razem z naszymi żołnierzami, ale też ćwiczą i trenują żołnierzy ukraińskich. Silne sojusze, silna armia i silne społeczeństwo. Te trzy sprawy stanowią o zwycięstwie. Jak je mamy, to będziemy wygrywać. Jak którąś z tych rzeczy utracimy, to niestety czarny scenariusz jest możliwy. Chcemy podpisać umowę o podnoszeniu swoich umiejętności w swojej współpracy na lata 2025-2026, precyzyjnie opisać to, co Kanada i Polska w dziedzinie bezpieczeństwa może wspólnie zrobić. Mamy jednoznaczne stanowisko w sprawie wsparcia dla Ukrainy. Ukraina walczy prawie 3 lata. Od samego początku i premier Trudeau był jednym z tych liderów świata zachodniego, który od razu zadeklarował daleko idącą pomoc i Kanada od samego początku w tym bierze udział. Pan minister jest w to bardzo osobiście zaangażowany i będziemy brać udział w pomocy, w dostarczaniu. Tu główną rolę odgrywa nasz hub, Pollock Hub, czyli Jasionka w Rzeszowie, lotnisko, które stanowi główny punkt wsparcia humanitarnego i w każdym innym obszarze. Będziemy wspierać swoje działania w ramach NATO. Ustaliliśmy kilka spraw dotyczących inwestycji NATO, również tych inwestycji strategicznych, strukturalnych, dotyczących zdolności operacyjnych wojsk natowskich w Europie. Możemy tu liczyć na Kanadę. Rozmawialiśmy o podnoszeniu kwalifikacji i o korzystaniu z umiejętności posługiwania się, zawładnięcia najnowocześniejszym sprzętem, jak również podnoszenia kwalifikacji w dziedzinie obsługi leopardów, bo i polska armia korzysta z leopardów, i kanadyjska. Mamy dobre doświadczenia w Akademii Leopardów w Żaganiu. Chcemy, żeby te doświadczenia, które już były naszym udziałem razem ze stroną kanadyjską, były kontynuowane. To jest dla nas bardzo ważne, że żołnierze kanadyjscy są na wschodniej flance, nie tylko w Polsce, ale bardzo duży Grupa żołnierzy kanadyjskich jest na Łotwie. Tam też są polscy żołnierze, więc to jest to współdziałanie. Z Kanadą spośród państw NATO ta wymiana umiejętności, zdolności operacyjnych jest jedna z najsilniejszych i to jest dla nas niezwykle budujące. Jesteśmy otwarci na pogłębienie tej współpracy. Myślę, że ten plan na lata 2025–2026, który przyjmiemy już niedługo, będzie stanowił o jeszcze większym rozwoju i integracji naszej siły, naszej odpowiedzialności na rzecz bezpieczeństwa.